Dzień dobry i szczęść Boże. Witam serdecznie dwudziestego szóstego sierpnia w poniedziałek. Moi drodzy, i ten poniedziałek jest wyjątkowy, ponieważ dziś obchodzimy święto Matki Bożej. I właśnie ona jest współbohaterką dzisiejszej Ewangelii, którą usłyszymy we wszystkich kościołach. Ewangelia opowiada o cudzie przemiany wody w wino na weselu w Kanie Galilejskiej, gdzie Pan Jezus z apostołami świętował po prostu miłość yy, młodych, pary młodej. Była tam Maryja i pewna sytuacja zaistniała bardzo trudna, ponieważ zabrakło wina. W tamtych czasach wesele trwało kilka dni, nawet i sześć dni. Dlatego tego wina musiało być dużo, ponieważ gości nie było tak pięćdziesiąt, sto. Cała wioska przychodziła i przez <laughs> sześć dni się bawiła. Tak więc, moi drodzy, widzicie, ile musiało być tego napoju. Aż tu nagle w którymś dniu pyk, skończyło się, puste dzbany. No i był problem duży, ponieważ wiecie, na takiej imprezie jak wesele, kiedy brakuje wina, które jest bardzo ważne w tej kulturze żydowskiej, no to to jest zła wróżba. To jest taka rysa na już rzutująca na całym ich przyszłym życiu, tych młodych ludzi, tego małżeństwa. Jej, no bardzo to jest yy, niefajne. Jeżeli na samym początku ich wspólnej drogi życia taki, takie wydarzenie by miało miejsce, że goście by kręcili nosem i by wspominali, a to ci, yy, co nam dali po prostu trochę wina, a i później im się skończyło. No tak, tak, pamiętamy. No to, to mogłoby naprawdę rzutować na ich małżeństwo takim cieniem. I moi drodzy, w tej całej Ewangelii właśnie tą bohaterką pierwszą jest Maryja. To ona dostrzega jako kobieta. Ona widzi zakłopotanie tych sług, który, którzy roznoszą wino i sobie coś tam pokazują, że się już pomału kończy. Ona to swoim kobiecym, bystrym okiem dostrzegła. I co zrobiła? Moi drodzy, to co każdy wierzący. Zwraca się do Boga, modli się, idzie do Jezusa i mówi o tym problemie. I dlatego Maryja jest bohaterką tej y, historii, ponieważ to ona rozpoczyna jak gdyby cały proces y, tego cudownego wsparcia tych zakochanych. Y, całą lawinę błogosławieństw, która, którą Bóg uruchomi za chwilę. Obfitość wina, przepysznego wina będzie za chwilę na tym weselu, ale to Maryja ten pierwszy kamyczek pyk e, dotknęła przez swoją prośbę, przez swoją interwencję. Dlatego ona jest dla nas wzorem właśnie każdego wierzącego człowieka, ponieważ my robimy to, co ona. O, zobacz, przychodzimy do Boga z pewnymi prośbami. Tak jak ona przyszła do Jezusa, powiedziała: posłuchaj, nie mają już wina. Przedstawiła pewien problem. Podzieliła się z Jezusem tym zakłopotaniem. W domyśle: proszę, pomóż. Ja nie mogę. Ja jestem tylko człowiekiem, ale Ty jesteś Bogiem. Ty wszystko możesz, więc proszę bardzo. I Maryja jest dla nas wzorem właśnie człowieka prawdziwie wierzącego. Kiedy dotyka nas jakaś rzeczywistość, która nas przerasta, idziemy do Boga. Kiedy chcemy prosić o interwencję cudowną, nadprzyrodzoną, idziemy do Boga. No właśnie, nie zostajemy sami z problemem. Tak jak Maryja nie chciała po swojemu rozwiązywać. Ona przekazała to Bogu. I tak samo ty, kiedy masz pewną sprawę trudną, od razu przekazuj dalej do tego, który ma moc y, przemienić tę rzeczywistość. Tak więc, moi drodzy, naśladując w to święto y, Matkę Bożą, chciejmy czynić to samo. Jak na przykład twój syn ma jakiś egzamin poprawkowy teraz i Bóg wie oczywiście o tym, ale chce, aby mu przedstawić tę prośbę. Więc idziesz i mówisz: Jezu, no wiesz, mój syn teraz ma za parę dni egzamin, on się tak dużo uczył, ale brakuje mu pewności siebie, brakuje mu siły, on po prostu zarywa noce, jest przemęczony. Pomóż mu, niech on zda ten egzamin. Więc robimy to, co Maryja. Zanosimy intencje i Bóg niech działa. Moi drodzy, gdzieś może w rodzinie brakować pieniędzy, jest krucho i, i ciężko do dziesiątego wytrzymać i, i, i rodzina prosi: Panie, proszę o interwencję, prosimy, przymnóż tych pieniędzy, daj, aby nam starczyło, zrób coś, zainterweniuj, Panie, pomóż nam godnie przeżyć do końca, doczekać się do wypłaty. I przekazujemy te ważne sprawy Bogu. A później, moi drodzy, kiedy Bóg łaskawie interweniuje, kiedy przyjdzie z pocieszeniem i czyjaś sytuacja się rozwiąże, kiedy przyjdzie z darem Ducha Świętego, z mądrością i z łatwością ktoś zda egzamin, coś się wydarzy i, i w sposób cudowny po prostu uda mu się coś, zyska coś, to oczywiście, że to nie jest zasługa tej mamy, która prosiła za syna.
To Bóg daje łaskę. Oczywiście to nie jest zasługa księdza, który modli się w jakichś sprawach i Bóg daje te dary, no i ktoś jest szczęśliwy. To nie ten, co prosi, co zanosi prośbę, jest godny podziękowania. Tak samo z Maryją. Też ona się wstawia u Boga za nami. Ona przedstawia pewne prośby, które widzi, które, o których my jej mówimy. Ale ostatecznie, kiedy dostajemy łaskę, to jest tylko i wyłącznie jedno źródło. Bóg sam jeden, jedyny. Nie żaden pośrednik zasługuje na podziękowanie. Ani Maryja, ani rodzic, ani ksiądz. Nie. Po prostu tylko Bogu chwała. Cała chwała, cała wdzięczność. Moi drodzy, niech ta Ewangelia dzisiejsza o tej właśnie fajnej interwencji, o, o tym, jak ważni są wstawiennicy, jak ważne jest to, abyśmy się jedni za drugich wstawiali, mówili Bogu o sobie, o swoich potrzebach, o, o, o chorobach, o, o różnych rzeczach. Módlmy się o pewne rzeczy dla bliźnich, dla swojej rodziny. Przedstawiajmy Jezusowi te sprawy, tak jak Maryja zrobiła w Kanie Galilejskiej, a później bach, cud! I Jezus zsyła łaski od Ojca i po prostu ludzie są uszczęśliwieni. Tak więc, moi drodzy, pamiętajmy, że y, są pośrednicy i pięknie, że się wstawiamy jedni za drugimi. Ale jest jeden dawca wszelkich łask. Bóg sam jeden, jedyny. I to Jemu należy się chwała i cała nasza wdzięczność tylko dla Pana. I właśnie Matka Boża jest takim przykładem, ponieważ kiedy ona przedstawiła tę prośbę, ona później znika. To jest właśnie wspaniały yy, przykład. Kiedy wstawiasz się za kogoś, przedstawiasz Bogu sprawę i ty znikasz. I to Bóg po prostu już pomaga. Tak jak Maryja przedstawiła prośbę i już znika. Ona nie czeka na kwiaty, ona nie czeka na podziękowania. Nawet nikt nie wie, że to ona poprosiła Jezusa o interwencję. Nagle wino się pojawiło. Wow, chwała Panu, alleluja. I o to chodzi właśnie w pośrednictwie. A później, abyśmy doceniali właśnie to źródło, czyli Boga. Nie yy, wstawiennika, nie yy, człowieka, tylko Bogu. Cała chwała. A my jako ludzie, tak jak Maryja, mamy się schować, mamy zejść już na drugą linię i yy, po prostu yy, pozwolić, aby chwała Boga tylko jaśniała i go nie przesłaniamy. I właśnie to robi Maryja, ona nas tego uczy. Dlatego ona nie chce korony, ona nie chce nagrody, ona nie chce kwiatów, ona nie chce chwały. To jest wszystko zarezerwowane dla Boga i ona o tym wie. I my też pamiętajmy właśnie o tym. Moi drodzy, niech Jezusowi będzie chwała za to, że jest dobry, za to, że wysłuchuje nas, którzy przedstawiamy Mu pewne sprawy.
I życzę, abyśmy właśnie naśladując Maryję, wstawiali się za wieloma osobami i nie oczekiwali chwały i nie chcieli uznania, bo jesteśmy tylko narzędziami, a chwała należy się tylko i wyłącznie Stwórcy, nie stworzeniu. Błogosławionego poniedziałku Wam życzę i do jutra. Z Bogiem!